Weź następujące składniki. Zdrowy styl życia, ekologiczne budownictwo, naturalną uprawę ziemi, odnawialne źródła energii, pozytywnie inspirującą sztukę, wegetariańską, zdrową kuchnię, życie i realizację projektów z ludźmi, którzy podzielają nasze pozytywne pasje, pragnienie promocji wszystkich powyższych. To, co powstanie, to właśnie dobra idea. Osada. W tym miejscu przyglądać będziemy się życiu w małych, zazwyczaj ekologicznych społecznościach. Przyjaźń, wzajemna pomoc, wspólne działanie pomimo czasami różnych perspektyw to tematy, które bardzo nas interesują. Jesteśmy pełni podziwu dla osób, którym udało się zrealizować marzenie współtworzenia pozytywnej społeczności, którzy swoje ekologiczne, duchowe, pozytywne ideały wprowadzają praktycznie w życie. Postaramy się, na ile będzie to możliwe, przybliżyć Wam sylwetki współczesnych osadników, ich miejsca i aktywności. Spróbujemy przyjrzeć się różnym formom życia we wspólnocie. Czy będzie to ekowioska, duchowe zgromadzenie, cohousing, czy inny równie interesujący sposób organizacji społeczności. Jak mówi przysłowie, w jedności siła. Życie w pozytywnej wspólnocie niesie ze sobą znacznie większy potencjał rozwoju, dobrej zabawy oraz przede wszystkim pozytywnych zmian w otaczającej nas rzeczywistości. Będziemy z całych sił kibicować tego typu projektom. Dom. Dom jest bazą naszych aktywności. Chcielibyśmy, aby był wygodny, jak najbardziej funkcjonalny, a przede wszystkim zdrowy. Chcemy, aby proces budowy, jak i materiały, z których jest wykonany, były jak najmniej uciążliwe dla środowiska naturalnego. Szukamy surowców i technologii optymalnie ekologicznych. Podoba nam się idea energetycznej samowystarczalności, oparta na pozyskiwaniu odnawialnych źródeł energii. Uwielbiamy prostotę. Na łamach dobrej idei promować będziemy naturalne budownictwo we wszystkich jego aspektach. Ogród. Jakość pożywienia jest dla nas niezmiernie ważna. Świeże, pachnące, smaczne, pełne energii warzywa i owoce wyhodowane lokalnie przy użyciu naturalnych technik to to, co uwielbiamy. Uprawa ziemi według zasad permakultury jest bliska naszemu sercu. W tym miejscu będziemy dzielić się z Wami wiedzą ekorolników, zielarzy, permakulturowych ekspertów, pasjonatów naturalnego ogrodnictwa i wszystkich tych, którzy potrafią docenić nasz bliski związek z Mamą Ziemią.
Kuchnia. Jest nierozerwalnie związana z ogrodem. W dziale kuchnia promować będziemy naturalną, jak najmniej przetworzoną wegetariańską żywność. Najlepiej wyhodowaną właśnie w przydomowym ogrodzie. Dlaczego wegetariańska? Dlatego, że uważamy ją za optymalną, nie tylko dla naszego zdrowia, ale także dla zdrowia całej planety. Dobre idee to takie, które przynoszą pomyślność dla jak największej ilości żywych istot. Bliskie nam są nauki o współczuciu i miłości. Od nich w głównej mierze zależy pomyślność w naszym życiu. Uwielbiamy cieszyć się zdrowym, pysznym jedzeniem. Tutaj będziemy dzielić się z wami dobrymi przepisami. Zdrowie. W zdrowym ciele zdrowy duch, jak głosi podanie. Zdrowe, silne ciało to z pewnością dobra idea. Zachęcamy do aktywności fizycznej w jej różnorodnych formach. Jeżeli jesteś nauczycielem tai chi, qigong, hatha jogi bądź innej sztuki zdrowotnej i chciałbyś podzielić się z nami swoim doświadczeniem, zapraszamy do kontaktu. Art. W tym dziale znajdziecie dobre oblicze sztuki. Na dobrej idei chcemy promować artystów i projekty z pozytywnym przekazem. Sztuka posiada potężną moc oddziaływania. Potrzeba tworzenia i wyrażania siebie jest częścią naszej natury. Dobrze jest wykorzystać tę niesamowitą energię do inspirowania innych, do pozytywnych zmian i życia w harmonii z uniwersum. Kochamy dobrą zabawę przy dźwiękach niebiańskiej muzyki. Cieszą nas projekty pełne życia i miłości, inspirowane mądrością i współczuciem. Tego właśnie oczekujemy w tym miejscu. Kino. Uwielbiamy dobre kino, zwłaszcza jego dokumentalne oblicze. Chcemy dzielić się z wami produkcjami wartymi obejrzenia. Jest ich tak naprawdę sporo, choć czasami trudno je znaleźć w oceanie hollywoodzkiej twórczości. Sami także chcielibyśmy w miarę naszych skromnych możliwości kręcić dokumenty poruszające interesujące nas tematy. Tak więc jeśli masz świetny pomysł na film, a nie wiesz, jak go zrealizować, daj nam znać. Być może będziemy mogli Ci pomóc. Kraina czarodziejskich idei. Jesteśmy badaczami idei. To one sprawiają, że dzieją się czary. Pod wpływem idei powstają i giną cywilizacje. Łączą bądź dzielą ludzi. Przynoszą radość bądź cierpienie. Innymi słowy, kształtują naszą rzeczywistość. Jesteśmy zafascynowani światem. W tym miejscu będziemy się im przyglądać. Będziemy obserwowali interesujące modele rzeczywistości. Przyjrzymy się narzędziom i sposobom badania świadomości. Zapraszamy do niezwykłego świata psyche i jej manifestacji, idei.
Dobre idee to idee, które przynoszą pozytywne zmiany. Takimi właśnie ideami chcemy dzielić się z wami. Jest tak wiele osób, których pozytywna wizja rzeczywistości warta jest, aby podzielić się nią z innymi. Jest tak wiele przyjaciół, którzy zjednoczeni swoimi pozytywnymi marzeniami wspólnie realizują ciekawe projekty. Warto je pokazać. Jest tak wiele miejsc, które swoim pięknem i atmosferą dobroci inspirują do pozytywnych zmian. Cudownie byłoby je odwiedzić. Jest tak wiele wydarzeń pełnych energii, dobrych inspiracji, nauki i przyjaźni, o których warto mówić. Tymi właśnie rzeczami jesteśmy zainteresowani. Jeżeli tworzysz bądź spotkałeś się z dobrymi ideami, daj nam znać. Naszym pragnieniem jest, aby zarazić nimi innych. Jeżeli nasze tematy sprawiają, że uśmiech pojawia się na twojej twarzy, a serce zaczyna bić szybciej, nie zwlekaj, dołącz do nas. Naszym marzeniem jest, aby dobra idea stała się miejscem, gdzie spotkamy naszych nowych przyjaciół, ludzi z pozytywną perspektywą, których gorącym pragnieniem jest dzielić się dobrą wiedzą z innymi.